Okej.
Mhm.
Ja może jeszcze powiem parę słów o tym miesiącu miłości, czyli od 21 stycznia do 20 lutego wejdziemy na zegarze mistrzów w miesiąc miłości, gdzie właśnie ze szczególnym aspektem mamy patrzeć na to, co wyraża miłość, jak rozumiemy miłość, jak rozumiemy źródło, jak rozumiemy miłość do bliźnich, czym jest miłość bezinteresowna. Właśnie w ten sposób będziemy spotykać się z tymi wydarzeniami w naszym życiu. Miłość to również służba, bo miłość kocha, miłość pomaga, miłość tworzy, miłość daje życie. Teraz te aspekty będziemy próbowali zgłębić, przełożyć u siebie. Jak ja kocham, jak ja tworzę, co ja tworzę, czy robię to z miłością, czy jednak robię to z poczucia obowiązku. To, co mówiłem, najważniejsze będzie się kierować tutaj tymi świetlistymi cechami. Patronatem tego miesiąca jest Saint Germain, bardzo znany mistrz duchowy, mistrz epoki wodnika, nowej ery, która nadchodzi, fioletowego płomienia. I Saint Germain jest bardzo takim pięknym nauczycielem, z jednej strony wymagającym, a z drugiej strony przyjaznym, kochającym. Jest tak jak miłość, jest płomień, jest ogniem. I ten właśnie ogień Saint Germaina pozwala nam transformować w nas sfery naszego cienia, nasze słabości. Jego ogień wypala w nas to, co jest słabsze, co jest z niskich pobudek, to, co nie jest zgodne z wibracją miłości. I to się dokonuje w naszych właśnie ciałach świetlistych, w naszej duszy. I trzeba pamiętać, że właśnie te medytacje, które tutaj mamy, to jest również uzdrawianie duszy. Miłość uzdrawia. I ta medytacja będzie wniosła właśnie główny akcent duchowy. Jesteśmy w sferze duchowej. Jeżeli uzdrowimy duszę, oczyścimy ją z tych poprzednich jakichś naszych obciążeń, czy tego życia, czy wcześniejszych, duszy będzie łatwiej się przejawić w naszym ciele, w naszym życiu i będzie nam się łatwiej zestroić. Jest to bardzo piękne takie pragnienie bycia miłością. No to jest na tych najwyższych poziomach, że jestem właśnie miłością. I możemy już przejść właśnie do medytacji, do tej części, w której siadam, I próbuję się uspokoić, wyciszyć i poczuć miłość w sobie. Nie myśleć na siłę, nie szukać, tylko poczuć, czy jest miłość w moim życiu. Czy potrafię kochać innych ludzi. Czy umiem okazać bezinteresowną miłość rodzinie, ojcu, mamie, żonie, przyjaciołom. Czy potrafię kochać tych, którzy są wokół mnie? I czy potrafię kochać Matkę Ziemię? I całym sobą pozwalajmy, aby światło duchowe, mądrość Boga wpływała do mnie, obejmowała moje ciało, istnienie. I poprzez moje pole, które energetyczne wpływało do mojej fizyczności, do mojego umysłu. Możemy wyczuwać takie duże ciepło i nacisk energetyczny na czubek głowy, wokół twarzy. To są właśnie te wyższe wibracje. Energia, która płynie, aby przeistoczyć nas w miłość, dopomóc nam stać się miłością. I poczujmy radość z tego spotkania. Radość z tego, że doświadczam kontaktów telepatycznych, energetycznych, mentalnych, duchowych z wyższymi wymiarami, z mistrzami, z aniołami. Wielu z nas może odczuwać duży żar wokoło, nawet widzieć fioletowy ogień wokół.
I ten duchowy płomień miłości oczyszcza naszą duszę, oczyszcza nasze ciało i poprzez bardzo wysoką wibrację rozpuszcza nieharmonijne wzorce. I powoli ten ogień czujemy w swoim sercu, w klatce piersiowej. Możemy go wręcz wewnętrznym wzrokiem poczuć, zobaczyć. Spróbujmy odebrać, czy jest on duży, czy mały. Ale najważniejsze, że jest, że płonie, że żarzy. Bądźmy chwilę w takim stanie, gdzie wiem, że świat duchowy objął mnie szczególną opieką, zesłał światło. Czuję się bezpiecznie sam z sobą. Czuję, jak miłość mnie odżywia, jak moje komórki w ciele wręcz karmią się, cieszą się, że mogą napełniać się nektarem bogów, światem miłości. Czujmy te fale radości, szczęścia wewnętrznego, które są i płyną w nas.
Po prostu odbierzmy je i wiedzmy, że jest w nas szczęście, że jesteśmy dobrzy i że miłość pomoże mi być człowiekiem kochającym i szczęśliwym, dobrym i aktywnym, twórczym i cieszącym się życiem. I już możemy też odbierać dużo szersze pole integracji, że już moja świadomość obejmuje i wyszła poza miejsce, w którym siedzę, poza pokój, poza mieszkanie. Że przez nogi, tak jakbym czuł ziemię, przez głowę kosmos, a ciałem otwieram przestrzeń. Mogę to czuć bardzo świetliście. Ale jeżeli gdzieś się pojawiły jakieś dysonanse, to pozwalam im istnieć i rozpuścić się w świetle miłości. I w tym takim zjednoczeniu z ziemią i kosmosem pogłębmy swoją więź z Bogiem Wszechświata, Wszechświata, ze źródłem. Poczujmy, ile w nas, w naszej duszy jest miłości do Stwórcy. Jak w naszym sercu wszystko się raduje i to emanuje na nie, na przestrzeń, wokół której jestem. Wręcz mogę odczuwać, że ta miłość uzdrawia mnie i przestrzeń.
To duch wyraża się teraz przeze mnie. To mistrzowie są teraz ze mną i roznoszą światło miłości po ziemi. I nie muszę wiedzieć, jak ten proces do końca przebiega, ale czuję go i cieszę się wewnętrznie, że uczestniczę w tym, że daję. Poczujmy ten pokój, który spłynął w międzyczasie do mojego ciała, kochanego ciała. Teraz go naprawdę kocham i proszę o wybaczenie za zapomnienie, ignorację. Wysyłam świadomy impuls, że będę dbał więcej o ciało, że teraz będę częściej pracował nad ciałem i fizycznie, i mentalnie, duchowo. Mógł się nawiązać w międzyczasie wewnętrzny dialog z ciałem. Mogliśmy poczuć, że mówi do nas noga, staw, żołądek. Po prostu odbierzmy to, co mówi do nas nasze ciało.
I wnieśmy teraz nasze wewnętrzne postrzeganie do umysłu. I spróbujmy odebrać tą ciszę, która się pojawiła. Nie ma myśli moich. Jest bardzo duża cisza. Tak samo od świata duchowego informacja, aby umysł służył miłości, temu, co jest najlepsze w nas, aby pomógł rozwijać miłość w naszym życiu, tu i teraz. Potrzebujemy umysłu, ale nie jako krytycznego myśliciela, tego, co wysyła do nas sprzeczne informacje, ale jako mentalnego kreatora rzeczywistości, miłości. I jeszcze raz poczujmy, jak wielkie pole powstało, jak wieloma ludźmi, naturą, ziemią, kosmosem się zjednoczyłem w tej medytacji. Niech każdy po prostu wyrazi po swojemu, jak umie, ciałem, energią, falą, wdzięczność i miłość.
Nasz ukochany brat duchowy, przewodnik misji, Saint Germain, w takim fioletowym płomieniu miłości, ognia miłości, błogosławi nas. Jest to błogosławieństwo miłości. Po prostu już pobądźmy w tej jedności i wewnętrznej komunikacji ze źródłem, duszą, z umysłem i ciałem. Co do nas przyjdzie, jest właściwe. Służy mojemu rozwojowi i wzrostowi. Służy ziemi, ludzkości. Na boskie inspiracje. Mogę jeszcze przeczytać modlitwę miłości, którą napisałem w dzisiejszym roku. Jest to taka właśnie moja osobista modlitwa miłości. Boże, Ojcze mój, proszę o dar miłości, miłości obfitość. Ześlij do mnie Twe anioły, anioły miłości, abyśmy razem mogli dokonać cudu miłości. Niech On dokona się we mnie, uczyń ze mnie członka rodziny miłości.
Proszę o dar miłości dla wszystkich Twoich latorośli, dla całego stworzenia, dla całego istnienia. Niech światło miłości rozleje się po świecie. Niech miłość króluje w całym wszechświecie. Niech ziemia przyjmie ten dar miłości i odrzuci na bok wszelkie złości. Niech ludzie dostrzegają w sobie źródło miłości i żyją już tylko w wibracjach miłości. Proszę, aby duch miłości nie tylko we mnie gościł, a żył i promieniował nieustającym światłem miłości. Niech duch Twój wzrasta we mnie, lecząc wszystkie rany. Niech miłość we mnie bucha i radość wokół sieje. Daj mi, Ojcze, wszystko, co potrzeba, abym mógł być siewcą miłości. Uczyń ze mnie Twe narzędzie, bo ufnie się oddaję w Twe prowadzenie. Proszę o miłość, miłość dla wszystkich, o serca dusz otwarcie, o radość wiekuistą, o miłość rzeczywistą. Natchnij mnie, Ojcze, zrozumieniem i pojmowaniem miłości, abym mógł zawsze tętnić w rytmach miłości. Niech miłość w moim życiu nieustannie się przejawia, niech całe moje życie Ciebie wysławia. Chcę służyć miłości, miłością pragnę być. Takie są moje życzenia, one świętością mego życia są. Chcę już tylko miłością żyć, miłością być. Kocham Cię, Ojcze, Tobie wszystko powierzę. Ten wiersz pomogły mi napisać anioły miłości.